Bułgary trzy serie. Tak mniej więcej wyglądał element planu od jednego trenera, którego imienia i nazwiska nie będę przytaczał z oczywistych względów. Cześć, witajcie na kanale Cossack Squad. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam parametry. Parametry treningowe, które są niezbędne w dobrze ułożonym i spersonalizowanym planie treningowym. O metodach periodyzacji, czyli progresu w poszczególnych mikrocyklach, czyli tygodniach treningowych, nie będę dzisiaj mówił, ponieważ to jest obszerny temat na inny odcinek. Jeśli chcielibyście taki zobaczyć, dajcie znać w komentarzu pod filmem. Zacznijmy od tego, jakie parametry treningowe muszą się znaleźć w Twoim planie treningowym. Ćwiczenie, serie i powtórzenia to zdecydowanie za mało. Jeśli właśnie dostałeś plik od trenera i masz tylko te trzy parametry, to radzę Ci najlepiej zmienić trenera, bo taki trener nie traktuje Cię poważnie. No widzisz, nieźle, ostro, nie? Ostro. Możesz zrobić trzy serie po dziesięć powtórzeń i w ogóle nie wyjść z treningu zmęczony, a możesz zrobić trzy serie po dziesięć powtórzeń i ledwo wyczołgać się z tego treningu. Dlatego informacja o tym, że masz zrobić trzy serie po dziesięć powtórzeń i nazwa ćwiczenia, to zdecydowanie za mało, żeby wykonać ten trening w określonym celu. Najważniejszym parametrem, który nie do końca jest parametrem, jest dobór ćwiczeń. Chodzi nam o to, żeby wycelować pracę w miejsce, które nas interesuje. Żeby lepiej zobrazować parametry treningowe, posłużę się plikiem, który sobie stworzyłem i plikiem, w którym ja rozpisuję swoje plany treningowe. Pierwszym parametrem będą serie. Tutaj za bardzo nie ma o czym mówić, to jest raczej proste. Ważne tylko, żeby nie przesadzić z objętością treningową i żeby nie było tych serii z kolei zbyt dużo, a nie zbyt mało na konkretny obszar. Kolejnym parametrem będzie liczba powtórzeń. Jeśli chodzi o liczbę powtórzeń, to już trochę wygląda inaczej. Liczba powtórzeń będzie inna, jeśli Twój trening nacelowany jest na hipertrofię, inna będzie, jeśli Twój trening wycelowany jest w moc, inna, jeśli Twój trening jest wycelowany w siłę. To wszystko zależy, dlatego akurat liczba powtórzeń jest mocno zmienna w zależności od Twojego celu treningowego. Kolejnym parametrem będzie rir bądź R P. Jest to jakby skala ciężkości danego ćwiczenia. U osób początkujących może okazać się, że skala R P będzie lepszym rozwiązaniem. Skala R P to jest skala od jeden do dziesięciu, w której oceniamy ciężkość danej serii treningowej. Czyli jeśli mamy R P dziesięć, to znaczy, że seria ma być bardzo ciężka w okolicach upadku mięśniowego. Jeśli to jest sześć siedem, no to względnie mamy jakiś zapas przed upadkiem mięśniowym. Ja z kolei posługuję się skalą rir. Skala rir to jest skala, w której oceniamy liczbę powtórzeń do upadku mięśniowego.
Czyli jeśli mamy rir zero, oznacza to, że robimy serię do upadku mięśniowego. W momencie, jeśli mamy rir pięć, to po zakończeniu serii, w której na przykład mamy zrobić trzy serie po dziesięć powtórzeń i mamy tam rir pięć, oznacza to, że przy dziesiątym powtórzeniu, kiedy kończymy ćwiczenie, subiektywnie odczuwamy, że mamy jeszcze pięć powtórzeń do upadku mięśniowego. rir i R P będzie bardzo ważny u osób początkujących i u osób zaawansowanych. U osób początkujących ważne jest, żeby ten rir był większy. W momencie, jeśli osoba, która dopiero zaczyna swoją przygodę z siłownią i ciężarami, robiłaby coś do upadku mięśniowego, bardzo możliwe jest, że gubiłaby technikę. Przez ciężkość serii i to, że robimy to blisko, blisko tego upadku, mielibyśmy problem z utrzymaniem prawidłowej techniki i wykonywania ćwiczenia po prostu dobrze. Tak samo skala rir często może być błędnie oszacowywana u osób początkujących. Osoba, która ma wykonać serię trzy razy dziesięć powtórzeń z rirem dwa, czyli dwoma powtórzeniami do upadku mięśniowego, często uzna, że ten upadek mięśniowy powinien być wcześniej niż faktycznie miałby miejsce. Wraz z doświadczeniem okazuje się, że to, co kiedyś wydawało się nam rirem dwa, dwoma powtórzeniami do upadku mięśniowego, wraz z biegiem kolejnych lat okazuje się na przykład rirem dziesięć i to, co wydawało nam się bliskie upadku mięśniowego, w rzeczywistości jest dalekie do tego upadku. Parametr rir jest mocno powiązany z objętością treningową. Robienie wszystkiego na rirze zero, czyli na seriach do upadku mięśniowego, będzie nieefektywne, ponieważ szybko może dojść do jakiegoś przetrenowania. Z kolei robienie czegoś na rirze powyżej pięciu też będzie nieefektywne, ponieważ bodziec dla mięśnia do wzrostu będzie zbyt mały. Dlatego można przyjąć, że taki odpowiedni rir to będzie w okolicach dwóch, trzech. Oczywiście dobrze by było, gdyby ten rir na przestrzeni kolejnych mikrocykli treningowych, on żeby nam malał. Tak jak tutaj u mnie w pliku treningowym, ten rir z tygodnia na tydzień powinien nam maleć. Kolejnym parametrem treningowym będzie tempo ruchu. Tempo ruchu jest bardzo ważne zarówno u osób początkujących, jak i u osób zaawansowanych. U osób początkującym ważne będzie zwolnienie fazy ekscentrycznej, żeby lepiej opanować sam wrzoze, sam wrzoze, sam wrzorzec, sam wrzorzec ruchu. Sam wzorzec ruchu.
Natomiast u osoby zaawansowanej to bawienie się tempem bardzo jest ważne w momencie, kiedy mamy jakiś słaby punkt. Na przykład u jakiejś osoby może być słaba faza koncentryczna albo w którymś momencie naszego ruchu znajduje się jakiś słaby punkt. Wtedy przez na przykład zwolnienie fazy ekscentrycznej albo przytrzymanie, zrobienie jakiejś pauzy w konkretnym punkcie, możemy pozbyć się nas, tych naszych słabych punktów. Można przyjąć, że klasyczne tempo ruchu to jest tempo dwa jeden iks jeden. Co to znaczy? Przyjmujemy, że x to jest spięcie mięśnia. Dokładnie jak wygląda to tempo ruchu przedstawię Wam na tym filmie. Jak już wspomniałem, X nazywam fazę spięcia mięśnia. Staraj się wykonać ją jak najszybciej. Po fazie koncentrycznej mamy sekundę pauzy w fazie maksymalnego spięcia mięśnia. Następnie wracamy do początku i mamy dwie sekundy rozciągnięcia mięśnia, tak zwanej fazy ekscentrycznej. Następnie zatrzymujemy na sekundę tu w tym miejscu, w fazie maksymalnego rozciągnięcia, a następnie znowu przechodzimy do fazy koncentrycznej i tak w kółko, w zależności od przedziału powtórzeń, jaki mamy wykonać. Kolejnym parametrem treningowym będzie przerwa. Przerwa, która często jest pomijana albo skracana zbyt mocno. Przerwa im dłuższa, tym lepsza. Często jest skracana. Przerwa minutowa, trzydziestosekundowa nie spowoduje, że my zdążymy się w ogóle zregenerować między seriami, przez co ciężar w następnej serii będzie mniejszy, zmniejszy nam się objętość treningowa, a zarazem efektywność całego treningu. Fajnie by było, gdyby ta przerwa trwała dłużej, nawet pięć minut, maksymalnie mówi się o przerwie w okolicach dziesięciu minut przy treningu oscylującym na małym przedziale powtórzeń w ciężkich seriach dla układu nerwowego. Taka przerwa pięciominutowa byłaby oczywiście odpowiednia, natomiast ze względu na skrócony czas możliwości treningowej przeciętnej osoby ciężko będzie prowadzić przerwy pięciominutowe między seriami. Dlatego dobrze by było, gdyby te przerwy trwały chociaż dziewięćdziesiąt dwie minuty. Ja osobiście wolę skrócić czas przerwy między seriami, żeby w ogólnym rozrachunku godziny treningowej wrzucić dodatkowe ćwiczenie, zamiast wykonywać dłuższe przerwy i żeby po prostu zwiększyć trochę objętość treningową w skali tygodnia, jeśli osoba ma konkretne godziny przeznaczone na trening w tygodniu. Koniec przerwy. Stop.
A zatem zapis trzy razy dwanaście oraz nazwa ćwiczenia za bardzo nie daje nam żadnych informacji o tym, co mamy wykonać. Musi pojawić się uwzględnienie powyższych parametrów, które Wam dzisiaj przedstawiłem, żeby ten trening w ogóle miał jakikolwiek sens i żebyś wiedział, co masz na nim zrobić i w jaki sposób masz to zrobić. Taki plan bez pozostałych parametrów nie nadaje się do niczego. I jeśli dostajesz taki plan od trenera, plan treningowy powinien zawierać te wszystkie parametry. Jeśli ich nie zawiera, ten plan nie został odpowiednio ułożony. Układanie planów treningowych to pewnego rodzaju sztuka. Nie mówię już nawet o takich skrajnościach, jakim są bułgary czy serie, bo to już powoli przechodzi z tragedii w komizm. Poza tymi parametrami, najważniejsza nad tymi wszystkimi parametrami, żeby przyczyniło się do jakichkolwiek efektów, będzie objętość treningowa. Objętość treningowa jest na tyle szerokim tematem, że zdecydowałem, że nagram o tym osobny materiał. Zależy ona od stopnia zaawansowania i od wielu innych czynników, dlatego nie będę już dzisiaj poruszał tematu objętości treningowej, tylko pojawi się to w osobnym filmie na moim kanale. Pamiętaj, że robiąc wszystko, nie robisz nic. Dlatego wybierz sobie element, który chcesz wzmocnić w konkretnym mikrocyklu treningowym i popraw to. Nie rób wszystkiego. Ogólna objętość treningowa musi zostać niezmienna. Żeby poprawić jeden element, musisz zrezygnować z objętości pozostałych elementów. Nie może dojść do Ciebie do przetrenowania i zbyt dużej pracy nad całym ciałem. Pamiętaj również o doborze ćwiczeń. Nie szukaj pięćdziesięciu różnych ćwiczeń na daną partię mięśniową. Rób klasyczne ćwiczenia wykonywane brutalnie dobrze. Zostań przy klasyce i zacznij to robić perfekcyjnie oraz zwiększaj swoją objętość treningową. Pamiętaj o periodyzacji treningu. Periodyzacja treningu, czyli to zwiększanie objętości, mamy różne sposoby na zwiększanie tej objętości. O tym też pojawi się osobny materiał. Możemy progresować sobie przez ciężar, czyli taka klasyczna metoda progresji, ale są też bardziej efektywne, jak na przykład progresowanie seriami, powtórzeniami, ciężarem. O tym, jakie są metody periodyzacji, nagram również osobny materiał, dlatego zasubskrybuj kanał i zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dzięki za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że od dzisiaj, w momencie, jeśli Ty będziesz układał sobie plan treningowy albo dostaniesz plan treningowy od trenera, będziesz w stanie ocenić, czy on jest dostosowany do Twoich potrzeb i odpowiednio zindywidualizowany. Dziękuję Ci jeszcze raz za oglądanie tego filmu. Jeśli Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, o czym jeszcze chciałbyś zobaczyć kolejne materiały, wbij na mojego Instagrama i stronę na Facebooku. Materiał o objętości oraz o periodyzacji treningowej pojawi się w najbliższym czasie na moim kanale. Do zobaczenia już w przyszłą sobotę o godzinie piętnastej. Cześć!